Ja raczej sobie myślę, że jestem człowiekiem, który ma w życiu szczęście i lubię o tym mówić, bo najczęściej w naszym kręgu kulturowym ludzie się na mnie wtedy patrzą i mówią, o nie, bo już się tak mówić, przecież zaraz się wszystko, jeśli tak powiesz, to zaraz się wszystko wywali, nie? Nie wolno mówić, że jest dobrze, albo że masz szczęście. Ja to ciągle mówię i lubię tak mówić, bo w ogóle to działa. I to nie jest psychologia pozytywna, a może nawet jest, I don't know, ale ja ją lubię, bo mam taki fajny przykład z moim mężem, bo jak się poznawaliśmy, on zawsze mi opowiadał, że <laughs> jest coś takiego jak klęska lasoniów. I to znaczy, że nie wiem, że to jesteś ty, jak podchodzisz do Lidla na kasie, to tam się wtedy ta rolka kończy, albo jak lecisz raz w roku na, nie wiem, tydzień wyszarpanych wakacji, to tam pomimo tego, że jest pora sucha, to wtedy leje, nie? Że zawsze klęska i zawsze kurna pod górę. I ja <laughs> pamiętam, że mu powiedziałam, dobra, ja za ciebie wyjdę, ale bierz tę klęskę ze sobą do piachu. Ja w ogóle tego nie biorę. Ja mam w życiu szczęście. Po prostu siorb to. I co nie znaczy, że czasami nie bywa trudno, co nie znaczy, że czasami naprawdę oramy pod górę. To znaczy tyle, że ja zapraszam i wolę wierzyć, że jest sprzyjająco.